Zrealizowaliśmy dwa cele. Pierwszy to było zbudowanie zespołu, a drugim jest awans. I oba te cele udało się, udało się zrealizować, z czego się cieszę. No za nami, za nami dziesięć miesięcy tak naprawdę funkcjonowania w tym, w tym zespole, w, w takim kształcie. I myślę, że najważniejsze jest to, że udało się ten zespół zbudować i że on zalicza progres z miesiąca na miesiąc. Myślę, że, że ta nasza runda, nawet poprzez wyniki patrząc, jest zdecydowanie lepsza niż ta pierwsza. Fakt, że, że awansowaliśmy z drugiego miejsca, ale ograliśmy dwukrotnie lidera, aplikując jedenaście bramek, więc, więc myślę, że tutaj jeśli chodzi o, o poziom naszej gry, to, to byliśmy zespołem najlepszym. Jakiś niedosyt jest, że, że może nie udało się wygrać tej ligi, ale najważniejszy jest awans. Myślę, że w dobrym stylu, więc, więc to jest, to jest najważniejsze i możemy się pocieszyć, bo, bo z żadnej ligi nie awansuje się łatwo. W każdej lidze trzeba, trzeba zostawić dużo trudu, trzeba być systematycznym, żeby na koniec można było świętować właśnie awans. Na pewno przede wszystkim zespołowi yy, trzeba podziękować, bo, bo ich zaangażowanie, systematyczność yy, bardzo dobra jak, jak na ten poziom ligowy, jak na to, że, że robimy to yy, tak naprawdę yy, jako nasze hobby, tak? Yy, przede wszystkim zespół. Myślę, że tutaj osoby, które yy, organizacyjnie też dbały o to, żeby można było yy, się rozwijać jako, jako zespół sportowy, czyli tutaj cały pion organizacyjny, czy też osoby, które, które generalnie pomagały nam tutaj na obiekcie. Myślę, że to są też takie szczegóły, ale które powodują później, że, że ostatecznie ten sukces czy ten cel jest realizowany, więc tutaj na pewno podziękowania. Przerwa między, między sezonami nie jest, nie jest zbyt długa, więc, więc szesnastego lipca będziemy wznawiali treningi. Będziemy się chcieli solidnie przygotować. Wystartujemy w rozgrywkach Pucharu Polski. Jakiejś rewolucji nie będzie, bo, bo każdy tutaj zasługuje na to, żeby gdzieś tam próbować się na, na tym wyższym trochę poziomie. Natomiast będziemy chcieli systematycznie podnosić jakość, jakość zespołu i konsekwentnie tutaj według swojej strategii budować te, ten klub i zespół.